Cześć, dzisiaj jesteśmy w Gdańsku i mimo tego, że jestem nad morzem, to jeszcze tego morza nie widziałem. Ale żeby przybliżyć sobie smak morza, dzisiaj przygotujemy gdańskie fish curry, czyli ryż, aromatyczny sos z curry i smażoną flądrę. Chyba nie ma nic bardziej morskiego i gdańskiego niż smażona flądra. Zapraszam. Dzisiejsze danie zaczniemy od przygotowania sosu pomidorowego z curry. No i tak jak zwykle w przypadku curry, zaczynamy od składników aromatyzujących, czyli siekamy sobie czosnek. Ja dzisiaj za pomocą takiej sikiery muszę sobie poradzić. Nie jest łatwo. Mamy czosnek, teraz dwie papryczki chili. Ja mam zieloną i czerwoną. Kroimy w cieniutkie talarki. Ok, ja chili pokroiłem mniej więcej po pół, czyli tu jest jedna papryczka. Resztę potem użyję do dekoracji. Czosnek i chili do rondelka. Od razu zetrzyjmy do tego około centymetra imbiru. Skórka z jednej klementynki. Dodatek opcjonalny. Jeżeli nie macie jej pod ręką, spokojnie może być to skórka z limonki, z pomarańczy. Do tego około 2 łyżeczek przyprawy curry. Ja nie jestem zwolennikiem jej używania, ale akurat do dzisiejszego dania nadaje się idealnie. Tą przyprawę musimy trochę przesmażyć w tłuszczu, tak aby ona nabrała zupełnie innego, bardziej intensywnego smaku. I dwie pokrojone w piórka białe cebule, troszeczkę soli i szczypta pieprzu. W czasie, kiedy cebulka mięknie, my dodamy tutaj jeszcze jeden składnik, który będzie bakłażan. Inaczej oberżyna. Bardzo ciekawy, a do tego przepisu też bardzo fajnie się nada. Przede wszystkim dobrze komponuje się z rybą. Dzisiaj my użyjemy pół. Proląduję już do cebulki. Zamieszajmy to całe towarzystwo. Niech się smaki połączą, a bakłażan niech mięknie. Jeszcze trochę musimy to przysmażyć. Teraz wciśnijmy tutaj jeszcze sok z tej klementynki, z której obraliśmy skórę. Jeszcze sok z połowy limonki.
Pomidorki w puszce. Dwie puszki. Odrobina wody. Ok, to zamieszaliśmy. Teraz musi się to pogotować, tak żeby smaki się skoncentrowały, żeby odparował nadmiar wody. I dopiero wtedy zaczniemy smażyć rybę. No i musimy to jeszcze trochę pomieszać, tak żeby nadmiar wody się wygotował.
Spoko.
Ok.
To lejemy.
Tu się wygotowuje nadmiar wody, to trzeba uzupełnić płyny. No i przechodzimy do naszej flądry. Jej nie trzeba obierać ze skóry. Możecie kupić filety, które już są z tej skóry obrane i one są oczywiście trochę fajniejsze. Teraz przyprawimy rybkę. Jak najprościej się da. Odrobina soli i pieprzu. Ja dzisiaj używam pieprzu cytrynowego. Do ryby się idealnie nadaje, ale jeżeli nie macie, to spokojnie zwykły pieprz również da radę. No i w zasadzie możemy ją doprawić tylko od strony mięsa. Teraz obtaczamy ją w mące. Dokładnie. Tak, żeby osuszyć rybę i dzięki temu ona będzie chrupiąca. Kładziemy ją na patelnię. Dość spora ilość tłuszczu i smażymy do miękkości. W przypadku flądry i tak cienkich filetów to zajmie bardzo szybko. Przerzucamy ostatnią partię rybki. Ona w zasadzie 80% swojego czasu smaży się po tej stronie skóry. Także teraz niech tylko się ładnie przyrumieni po tej drugiej stronie. I będziemy mogli ją zdejmować z patelni. A w międzyczasie możemy powoli wykładać całe danie. Na początek wyłóżmy trochę ryżu. Ja ryż ugotowałem sobie wcześniej, przed całym procesem produkcji naszego dzisiejszego dania. I dałem mu poleżeć pod przykryciem, dzięki czemu przez te 20 minut zrobił się bardzo fajny i klejący. Czyli do tego dania idealny. I to jest właśnie mój sposób na klejący ryż. On nie jest też taką rozgotowaną masą, ale bardzo fajnie, ma bardzo fajną konsystencję. Tutaj w środek nałożymy trochę sosu pomidorowego z curry. I zobaczcie, jak on zgęstniał. Pachnie rewelacyjnie, wszystkie smaki się skoncentrowały. I te dwie łyżeczki curry, które dodaliśmy na początku, naprawdę, naprawdę bardzo je teraz czuć. Nałóżmy to na środek. Bakłażan w zasadzie cały się rozpadł, została z niego tylko skórka. Wszystko zagęściło resztę sosu. Na zwieńczenie Ułóżmy filety z flądry z chrupiącą skórką do góry. Dekorujemy to odrobiną szczypioru i zielonego i czerwonego chili. Nasze danie mamy już gotowe. Gdańskie fish curry na pewno jest bardzo smaczne. Ja już się nie mogę doczekać, żeby tego spróbować w całości. Połączenie tego sosu i ryby jest na pewno, na pewno bardzo smaczne. Tyle, zapraszam Was na następne odcinki. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie swoim znajomym i do zobaczenia.
Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenie redukujące tkankę tłuszczową. Tutaj oto na tym przyrządzie. Działanie jest bardzo proste. Wchodzimy, łapiemy, muszę wstawić piwko i wprawiamy tą maszynę w ruch. Po 15 minutach możemy wejść i napić się piwka. Polecam, Paweł Kaczmarczyk. <laughs>